Witam Państwa serdecznie. Na wstępie chciałbym na pewno podkreślić, iż cały ten mikrocykl treningowy, to w jaki sposób analizowaliśmy rywala, to nam na każdym kroku podpowiadało, z jak silnym zespołem dzisiaj się zmierzymy, bo tu praca trenera sztabu szkoleniowego Pogoni Siedlce jest widoczna gołym okiem. To patrząc, dodając oczywiście do tego indywidualności, które w tym zespole są. To jest bardzo mocny zespół, zespół, który będzie walczył o najwyższe cele. Dlatego to, w jaki sposób my dzisiaj na tle takiego rywala wyglądaliśmy, to jest po prostu ogromny szacunek dla zawodników, dla Polonii Bytom, bo my jako Beniaminek unosimy ten mecz. Na pewno po drugie to, w jaki sposób zawodnicy wchodzą w to spotkanie, w wyśmienity sposób, patrząc na cały bagaż emocjonalny, czyli otwarcie nowego obiektu treningowego, komplet widzów, fantastyczny doping kibiców od początku do końca. My jesteśmy w serii negatywnej, niekorzystnej, dlatego to, w jaki sposób zawodnicy dzisiaj zareagowali, to jest po prostu ogromny szacunek. Postawili się, no i byliśmy z naszej perspektywy w tym meczu bardzo blisko zwycięstwa, bo w pierwszej połowie na pewno te pierwsze pół godziny to jest nasza dosyć duża kontrola. Ten plan na mecz, który mieliśmy, się realizował. No 200% sytuacje nie są wykorzystane, natomiast tym razem nas to nie wybijało z rytmu, tylko wręcz napędzało do tego, by tę bramkę w końcu strzelić. Oczywiście trzeba oddać, że te ostatnie 15 minut, gdy Pogoń zabrała nam piłkę, takich momentów chcemy unikać. Natomiast w tym okresie no, było dla nas niebezpiecznie. Z tym, że rywal nie stworzył aż tak klarownych sytuacji jak te nasze, chociaż też je miał. No i druga połowa, myślę, że pod dosyć dużą kontrolą, jeśli chodzi o to, co się działo pod naszą bramką i o to, co działo się też pod bramką rywala. Te sytuacje już nie były tak klarowne, natomiast były, pojawiały się, byliśmy często na połowie rywala. Zawodnicy byli pewni siebie, w komforcie, dlatego było o włos, było o ciut. Z naszej perspektywy Tomasz Gajda prawidłowo wygarnia piłkę zawodnikowi Pogoni, dostaje za to żółtą kartkę, my dostajemy w doliczonym czasie gry bramkę. No i takie rzeczy nas spotykają od pierwszej kolejki. Natomiast bierzemy za to odpowiedzialność, że chcemy w takich momentach funkcjonować jeszcze lepiej, będziemy wyciągali z tego momentu tylko i wyłącznie piłkarskie wnioski. Natomiast no, ta bramka po prostu nie miała prawa paść. My zamiast wyjeżdżać z kontrą, to rywal ma bardzo, bardzo dobry rzut wolny. To nas na pewno niezwykle boli.
I z naszej perspektywy, bo już też oglądaliśmy na wideo, no w pierwszej połowie mamy 200% rzut karny, on jest nieodgwizdany. Na ten czas te decyzje po tych 7 kolejkach sędziowskie bardzo mocno nas krzywdzą, to ma na nas wpływ, jeśli chodzi o punkty, natomiast to nie jest jeden z elementów. Patrząc na to, w jaki sposób dzisiaj, już podsumowując, my funkcjonowaliśmy, no to jeśli będziemy funkcjonować tak, bo widać po tej drużynie duży rozwój, to na pewno te punkty przyjdą, to jest kwestia czasu. Wierzymy w proces, który tutaj wykonujemy, ponieważ ten proces doprowadził nas do tego, iż dzisiaj mogliśmy na tym obiekcie fantastycznym gościć zespół drugoligowy, gościć poziom centralny, gościć transmisję z TVP Sport. My z tego się niezwykle cieszymy, ten proces nas do tego doprowadził i tym procesem pracujemy też w drugiej lidze. Mamy swoje trudności, natomiast no, dzisiejszy mecz pokazał, że idziemy w bardzo dobrym kierunku. Ogromny szacunek dla zawodników i jedziemy dalej.
Witam Państwa serdecznie. Na wstępie gratuluję drużynie Polonii powrotu do domu i tutaj pierwszych punktów na tym ciężkim terenie. Na pewno był to bardzo trudny mecz dla nas jakby z wielu względów, przede wszystkim jeśli chodzi o zmianę nawierzchni. Myślę, że obie drużyny nie są zadowolone z tego remisu. My pewnie bardziej, bo w tym sezonie nie po raz pierwszy wróciliśmy z dalekiej podróży. Przegrywając, drużyna pokazała charakter, pokazała dużo determinacji i dzisiaj musimy ten punkt szanować. Natomiast mieliśmy tutaj swój plan i myśleliśmy o 3 punktach. Chcieliśmy rozpocząć serię zwycięstw, bo zespół na to stać. Myślę, że jesteśmy na takiej fali wznoszącej. Natomiast przeciwnik postawił nam dzisiaj bardzo trudne warunki. W naszej ocenie był to przeciwnik najbardziej zdeterminowany, z jakim graliśmy w tym sezonie. Myślę, że cała otoczka tego meczu spowodowała, że gdzieś tam pomimo wszystko obie drużyny stworzyły ciekawe widowisko, gdzie było sporo sytuacji. Szkoda, że nie ustrzegł się błędów sędzia i myślę, że w pewnym sensie ten wynik mógł wyglądać inaczej, gdyby nie kuriozalna decyzja sędziego przy rzucie karnym. Natomiast nie ma co już teraz tego roztrząsać. My z jednym punktem wracamy do Siedlec i pracujemy dalej.
Dawid Wolny po meczu Polonia Bytom Pogoń Siedlce. Dawid, remisujemy dzisiaj to spotkanie. Na pewno z pozytywnych rzeczy wpisałeś się już w karty historii Polonii Bytom jako strzelec pierwszej bramki tutaj na obiekcie przy ulicy Piłkarskiej. No ale ta radość, jak patrzę tutaj na ciebie i na nas wszystkich tak naprawdę, została mocno, mocno zbita przez tą bramkę, którą straciliśmy w 90. minucie. Podsumuj proszę twoim zdaniem to spotkanie.
No, myślę, że jak każdy widział, no 90% meczu pod naszą kontrolą, no nie ma też co się oszukiwać. Graliśmy dobre spotkanie, no ale dopisujemy sobie tylko jeden punkt, no i to na pewno boli. Mówię tutaj ogólnie o całokształcie, bo wiadomo, no gdzieś tam straciliśmy bramkę w końcówce. Taka jest piłka, też uważam, sam miałem z dwie sytuacje w pierwszej połowie, czy tam tą poprzeczkę, czy gdzieś chyba nawet pierwszą sytuację w meczu, którą mogłem zamienić na bramkę. No dominujemy, gramy fajną piłkę, ale no mówię, no jest duży niedosyt, no bo no tak jak powiedziałeś, no, każdy widział już, że 3 punkty sobie dopisaliśmy do ligowej tabeli i że ten inauguracja ta na otwarcie nowego stadionu będzie przypieczętowana zwycięstwem.
No właśnie, wczujmy się teraz w kibica Polonii Bytom. Są kamery TVP Sport. Jest Dawid Wolny, który strzela na 1-0 i gdzieś tam, nawiązując do meczu w Kołobrzegu, te punkty były naprawdę blisko, ale zmieniamy otoczenie, a wydaje nam się, że problemy zostają, czyli chodzi o tą nieskuteczność, bo po pierwszych 30 minutach chyba nie skłamałby, gdybyśmy mogli prowadzić 3-0.
Tak, zgadzam się z tobą, no to na pewno. No. Fajnie też, że te sytuacje są, że sobie stwarzamy, że gramy w piłkę i no co ci mam powiedzieć, no powinniśmy to zamienić na bramki, no nie ma co się oszukiwać. Dlatego tym bardziej to boli, no też wiadomo, szkoda, że nie zagraliśmy na 0 z tyłu, bo też to inaczej później wygląda, no i nawet to 1-0 by nam wystarczyło, bo to też 3 punkty. Ale mówię, jesteśmy drużyną, no musimy złapać tą serię. Uważam, że jak wygramy mecz, no to to już pójdzie, no bo gdzieś tam to też buduje, gdzieś tam te wyniki budują takie pozytywne nastawienie i tak jakby bojowe takie nastawienie, a widać, że dobrze gramy. Ale co z tego, no skoro tak jak już wspomniałeś, mamy jeden punkt i tak zgodzę się z tobą, że może już w pierwszej połowie powinniśmy to zamknąć naprawdę, że jakbyśmy schodzili do szatni z wynikiem 3-0, to nikt by nie był zdziwiony, no bo tak to wyglądało. Także no co mogę powiedzieć, no jedziemy na Puławy i myślimy już o kolejnym meczu, no niestety to już było, no nie ma co nad tym rozmyślać.
Jestem przekonany, że ta seria wcześniej czy później nadejdzie i ta karta się tutaj dla nas odmieni na dobrą stronę. Jesteś ważną postacią dla Polonii Bytom, jest to twój kolejny sezon tutaj w Bytomiu. Sam też widzisz, jak ten czas działa ogólnie na korzyść klubu. Chciałbym teraz zapytać, żeby tak pozytywnie zakończyć naszą rozmowę, o odczucia związane może nie ze strony sportowej, ale ze strony organizacyjnej tego spotkania. Mecz pierwszy raz po 5 latach z publicznością, która żywiołowo was dopingowała od pierwszej minuty. To chyba daje kopa.
Nie, no zdecydowanie, no jeśli chodzi o publiczność, to dzisiaj ogólnie kibice to byli nasz 12. zawodnik, no trzeba to powiedzieć, nieśli nas. Też wydaje mi się, że to nas motywowało, bo naprawdę i fajnie graliśmy w piłkę i gdzieś tam czuliśmy to, byliśmy zmotywowani naprawdę i No i dobrze wyglądaliśmy, trzeba to też powiedzieć, no, nawet od strony takiej mentalnej, takiej ambicji, no to widać też. Piłkarsko też myślę, że byliśmy zdecydowanie lepszą drużyną. Tak, no też widzę, jak klub się rozwija, jak idzie do przodu, tak wracając też do twojego pytania, bo trochę od niego odbiegłem, no to jest fajnie, no mówię, fajnie by było też zacząć u siebie, tak żeby stworzyć tu taką twierdzę, czyli dzisiaj od zwycięstwa, no mam nadzieję, że to następny bodajże mecz u siebie, kolejny mamy z ŁKS-em 2 Łódź, więc no nie widzę innej opcji, żebyśmy teraz wygrali na Puławach i jakby postawili znowu kropkę nad tym przysłowiem i żebyśmy znowu wygrali z ŁKS-em, ale mówię, skupmy się na Puławach. Publika dzisiaj naprawdę zrobiła robotę. Mam nadzieję, że my też w następnym meczu dopiszemy 3 punkty i znowu na tym ŁKS-ie 2 będzie taka sama publiczność, tak samo będzie nas niosła i my tak samo zrobimy show, ale dopiszemy sobie 3 punkty i wygramy.